Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz zadanie czwarte z zadań maturalnych. Jest to nierówność kwadratowa x minus dwa w nawiasie razy x minus pięć jest mniejsze lub równe cztery. Oczywiście jej dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. Teraz zauważmy, że ona się trochę różni od nierówności, która jest na przykład w zadaniu trzecim, dlatego że po prawej stronie tej nierówności mam liczbę cztery, a nie zero. I to jest bardzo ważne, bo zero jest tutaj bardzo szczególnym przypadkiem. Ale jeżeli już nie mamy zera, tylko cokolwiek innego, to nie mamy wyjścia, tylko musimy praktycznie tutaj wszystko, jak to się mówi, rozburzyć, rozwalić, przenieść wszystko na jedną stronę i dopiero jak tu będzie zero, możemy dalej działać. W takim razie wymnażamy te dwa nawiasy x kwadrat, odjąć pięć x, odjąć dwa x, jeszcze jest minus dwa razy minus pięć, to będzie plus dziesięć. Od razu przenoszę czwórkę na lewą stronę, tak żeby to było mniejsze lub równe od zera. Redukcja x kwadrat minus siedem x dodać sześć jest mniejsze lub równe zero. O i dopiero <clears throat> w takiej formie mogę rozwiązywać dalej. Muszę najpierw obliczyć pierwiastki, miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej, której wzór mamy po lewej stronie tej nierówności. No to zatrudnimy tutaj deltę, siedem do drugiej jest czterdzieści dziewięć, odjąć cztery razy jeden razy sześć, czyli dwadzieścia cztery, to będzie dwadzieścia pięć. Pierwiastkiem z delty będzie pięć. x jeden to jest tak, minus b, czyli siedem, odjąć pięć nad dwa razy jeden i to nam daje wartość jeden. x dwa to się równa siedem dodać, je, dodać pięć nad dwa, to nam daje sześć. To są pierwiastki tej funkcji kwadratowej. No i teraz, żeby dokończyć rozwiązywanie nierówności, musimy sobie naszkicować tutaj wykres tej funkcji kwadratowej. Po wzorze tej funkcji poznajemy, że przy x kwadrat jest plus, plus jeden, prawda, współczynnik dodatni. Więc ramiona paraboli będą skierowane do góry. Tutaj sobie naniosę te miejsca zerowe, pierwiastki. No i zobaczmy, jaką mamy nierówność, znak nierówności. Tutaj jest napisane, że wartość tej funkcji kwadratowej ma być mniejsza od zera lub równa zero. No gdzie mamy takie wartości? Tam, gdzie są rejony paraboli położone pod osią x. Tutaj sobie zanotujemy minusy. Ponieważ nierówność jest nieostra, słaba lub równe zero jest, no to możemy sobie tutaj zamalować te kółka, włączyć, włączyć miejsca zerowe pierwiastki do zbioru rozwiązań nierówności. Jest to przedział od jeden do sześciu, więc możemy dać odpowiedź x należy do przedziału domkniętego od jeden do sześciu.